Dolecieliśmy. Znaleźliśmy jakieś miejsce do spania i pora zacząć naszą podróż od, od spania, bo tyle czasu minęło, od kiedy nie spaliśmy, więc tym etapem zaczynamy naszą, nasze wyzwanie. Mamy takie leżaki na Abu Dhabi, więc jest przyjemnie, jeśli chodzi o sen. Za mną nocka, co widać po mnie. Spałem na kanapie, tak jak dokładnie ci ludzie. Dokładnie w ten sposób. Tobiasz jeszcze śpi. Wracając do nagrania, bo coś nam przerwało. No, widać po mnie, że właśnie wstałem. Przed nami jeszcze piętnaście godzin i prawdopodobnie wyjdziemy z tego lotniska, bo i tak chyba muszę przejść od, ponownie odprawę. Podobno z dronem można wyjść, jeśli nie masz baterii. A ja nie mam baterii, bo jedną ma Tobiasz, a drugą miała Beata, więc e, na razie jeszcze chodzę sobie po lotnisku i szukam toalety. Mamy dystrybutory z wodą do picia, więc wody nam nigdy nie zabraknie. Dobra, ogarnąłem się trochę. Umyłem, umyłem zęby, odświeżyłem, przebrałem i teraz najważniejsze pytanie. Czy uda mi się wyjść z dronem, ale bez baterii, z lotniska Abu Dhabi? Bo teoretycznie według tutaj prawa nie wolno latać, a co ciekawsze nawet nie wolno się poruszać z dronem, więc nieważne czy latam czy nie. Teraz idę do wyjścia. Tobiasz już poszedł przodem, więc zaraz się okaże. Porównując warunki ze Sri Lanki, a tutaj w Zjednoczonych, już nawet po samych Uberach widać,
Jedziemy jak królowie.
widać bogactwo. Z zielonego, zielonej Colombo przejechaliśmy do pustynnego Abu Dhabi. Jedziemy dobre dziesięć minut przez Abu Dhabi i nie spotkaliśmy żywej duszy. O, tam jest, przepraszam, jedna osoba idzie. W Abu Dhabi, który mamy na jedną noc, a raczej ta noc mija koło szesnastej, jest mocne słońce, ale nie chcę zakładać okularów. I tak, spodziewałem się, spodziewałem się upału, a jest dwadzieścia pięć stopni, wieje chłodny wiaterek i tak, i tak mówiłem, żadnej żywej duszy. Żywa dusza to Polak oczywiście. W Emiratach jest takie bogactwo, że jemy zupkę.
Mu nie dałeś do jedzenia. Ja mu dałam, ale na tym usiadł i mnie zjadł.
Co tam, szejki?
Szyki, szyki, szyki.
Póki co przez dziesięć minut piechotą spotkaliśmy tylko jedną osobę i jechał jeden samochód. O, tam jedzie drugi. Ktoś tu jednak mieszka.
Chwilę helikopter jakiś lata tutaj.
Jesteśmy właśnie pod wielkim meczetem Szejka Zaida i taka ciekawostka. Dookoła tego meczetu nie można chodzić, nie możesz dojść do tego meczetu. Wszystko to, w sensie, żeby się do niego dostać do środka, wchodzisz do kopuły, zjeżdżasz do podziemi i tam tunelem wchodzisz do środka tego wielkiego meczetu. Zaraz wejdziemy tam i zobaczymy, jak to wygląda. A w środku ogromna galeria. Nie zabrakło też również strefy gastronomicznej, gdzie można zjeść Subwaya, jakiegoś McDonalda czy inne podobne fast food.
Puścili do meczetu Adriana. Musi zakryć kolana. Dlaczego, kochanie, powiedz?
Jestem zbyt seksowny.
<laughs> I wszyscy musimy być ubrani. O, teraz jest dobrze.
Ty, no teraz jak sportowiec.
Zobacz, super.
W końcu udało się dojść do meczetu z ogromnymi przygodami, o których opowiemy później, a tymczasem możemy podziwiać architekturę. To co, dro- drona odpalamy?
A. Wyciągam baterię.
Stają, mają do wyboru jedną, drugą albo drugą.
Do moczenia nóg.
Oko.
Update naszej podróży. Przylecieliśmy na lotnisko w Abu Zabi o godzinie jakoś dwunastej pierwszej w nocy. Wcześniej miałam zarezerwowany nocleg, w którym można było się zameldować o tej godzinie. Na szczęście dopytałam o to. Nocleg kosztował około trzysta złotych za pokój dwuosobowy, który nazywał się Willą. No bo to był taki po prostu pokój dla robotnika, bym powiedziała, z bardzo twardymi materacami. Dosyć blisko lotniska faktycznie, bo jechaliśmy piętnaście minut.
De, e, I teraz jechaliśmy siedemnaście, bo było troszeczkę korki. E, dosyć dobrze był umiejscowiony w sumie. Ym, no i to była dosyć niska cena jak na takie miejsce. Chociaż to, co nas zaskoczyło, mieliśmy te dwadzieścia godzin na mm, to, żeby tutaj też skorzystać sobie z jakiejś atrakcji. Było w dobrym miejscu też, bo jechaliśmy jakieś piętnaście dwadzieścia minut czy trzydzieści właśnie z niego do naszego hotelu i później e, spadkowaliśmy się, wzięliśmy e, rzeczy do, e, na lotnisko. No i właśnie ciekawostka jest taka, że można było zostawić bagaże, był tam też hotel, więc to było bardzo pomocne. Mm, I mieliśmy tutaj właśnie te dwadzieścia godzin i zwiedziliśmy tylko jedną atrakcję. Myślałam, że uda nam się, nie wiem, dwie, trzy atrakcje może zwiedzić, ale naprawdę trochę nam się tam zeszło. To jest mój zakup, bardzo fajne, kupiłyśmy sukienki i narzutki, e, więc <laughs> po Sri Lance akurat ja na Sri Lance nic nie kupiłam z ubrań, a tutaj trafiło się coś fajnego. E, I cóż, i no to miejsce jest ekstra przygotowane pod turystów. Na lotnisko też widać, że jest bardzo zorganizowane i ekskluzywne, chociaż czekamy już jakieś dwadzieścia minut na Adriana, który, któremu został zabrany dron, e, na, i ma, miał zostać oddany. To jest też w ogóle historia taka, że my nie wiedzieliśmy, jak będzie z tym dronem, bo nie można tutaj mieć drona, latać dronem. Mm, trzeba się starać jakieś pozwolenia, na które, o które się w ogóle nie udało Adrianowi, e, zrobić. No i czekamy na Adriana, bo jeszcze mu nie wydali tego drona. Musimy się zaraz odprawić, więc jesteśmy trzy cztery godziny wcześniej przed odlotem. I takie to przygody, ale uważam, że w ogóle fajnie sobie wziąć tutaj, e, i mamy takie porównanie, mm, rok temu byliśmy, że faktycznie tutaj dużo lepiej jakoś odczuliśmy ten czas, to oczekiwanie na e, samolot, e, bo w tamtym roku, jak byliśmy w Bangkoku, to byliśmy totalnie przetyrani, nie chciało nam się w ogóle zwiedzać miasta, mieliśmy ciężkie bagaże i tak dalej. No a tutaj, e, bardzo super, odpoczęliśmy, e, wyspaliśmy się i wyszliśmy na, na miasto i właśnie pozwiedzaliśmy sobie troszeczkę. Yy, także myślę, że warto i fajnie właśnie zrobić sobie ten lot przez Abu Dhabi albo przez Dubaj, jeżeli taki jest, nawet jeżeli właśnie trzeba trochę poczekać, ale jest on stosunkowo tańszy. U nas wychodziło chyba trzysta czterysta złotych za osobę, za bilet tańszy, więc przy trzech, czterech biletach to jest spora kwota, a w sumie tutaj w Abu Zabi wydaliśmy, myślę, że maksymalnie tysiąc złotych, no nie licząc <laughs> moich zakupów, yy, dodatkowych, ale to i tak, yy, myślę, że chyba nie, no nie, nawet licząc zakupami chyba to będzie tysiąc złotych, bo no hotel trzysta, no to na pół, plus jakieś tam jedzenie, sklep i tak dalej, no to całkiem, e, no nieduża kwota. I już na wejście do samolotu. Uwaga, zmiana stylówki. Kupiłam sobie leginsy i sweterek sto siedemdziesiąt pięć zeta na promce. Adrian kupił też bluzę. Także teraz wsiadamy dalej.
Akcentem skończymy. Dobranoc.
Wcale nie, bo zaraz kupujemy bilety <laughs> na kolejną podróż.